Zastanawiasz się pewnie, czym jest DX4. To jest program dedykowany Tobie, jeżeli myślisz o resecie, odnowie i regeneracji swojego organizmu. Program DX4 to zestaw produktów, które będziesz spożywać, pić przez 4 dni, jeżeli zdecydujesz się przyłączyć do naszego programu. Podstawowymi filarami tego programu jest nie tylko odżywienie i suplementowanie naszego organizmu od wewnątrz, ale także przygotowanie się mentalne na zmiany bądź na sytuacje, które Ciebie czekają. Filarami programu są między innymi wyznaczanie osobistego celu, zamiaru, planu na najbliższe dni, miesiące bądź lata. Jest to nacisk także na prawidłowe nawadnienie organizmu. Wiem doskonale, bo też tak mam, że pomimo wiedzy naszej, którą mamy, że należy wypijać dużą ilość wody, że kawa, herbata czy inne napoje to nie jest równowartość szklanki wody, jaką należy wypijać każdego dnia dla dobra naszego organizmu, dla dobra naszego ciała, dla prawidłowego funkcjonowania wszystkich naszych wewnętrznych organów. Wiemy o tym, ale nie robimy tego. I niestety efektem tego są różne dolegliwości, z którymi się borykamy, zwłaszcza dzisiaj w czasach, kiedy tempo życia jest bardzo szybkie, jesteśmy narażeni na wiele stresu, różnych sytuacji, które czasami po prostu wymykają się spod naszej kontroli. Dlatego zestaw DX4 ma także za zadanie ukierunkować przez te 4 dni naszą dietę w kierunku właściwego spożywania odpowiednich pokarmów i suplementacji. Ma nas skłonić, zachęcić do aktywności fizycznej. I tutaj chciałabym zaznaczyć, że jest ten program dedykowany każdemu, każdej osobie, nawet takiej, która ma trudności, czy problemy, czy po prostu fizyczną niemożliwość wielkiej aktywności fizycznej. Wystarczy tutaj, jeżeli wprowadzimy do naszego codziennego rytmu dnia aktywności, których do tej pory z różnych względów nie mogliśmy wykonywać, chociażby szybszy spacer, czy codzienne wyjście na zakupy, nie siedzenie non-stop w domu, bo niestety wiele osób, zwłaszcza po przejściu na pracę hybrydową bądź pracę online, siedzi od rana do wieczora przy biurku i jest to także powodem różnych dolegliwości, które zaczynają już pomału odczuwać ich organizmy.
Kolejnym punktem, na którym skupiamy się w czasie programu DX4 są to działania nastawione na uważność swojego wnętrza, swoich myśli. Są to tematy związane z medytacją, z ćwiczeniami samoświadomości, z analizą tego, co było w naszej przeszłości i planowaniem tego, czego pragniemy mieć, co pragniemy osiągnąć w naszej przyszłości. Dzielimy się swoimi doświadczeniami z innymi osobami, bo jednak przejście takiego nawet czterodniowego programu jest to pewne wyzwanie dla wielu z nas. I dzięki tym 4 dniom, jeżeli wykonamy je zgodnie z zaleceniami, to na pewno zwiększy się nasza samoświadomość i świadomość produktów, które spożywamy każdego dnia w kolejnych etapach naszego życia. Tak więc, kochani, DX4. Skąd się nazwa ta wzięła, DX4, taka nieco dziwna, tajemnicza. DX4 są to cztery słowa pochodzące z angielskich słów, a oznaczają one zdecyduj, zdefiniuj, odkryj i zaangażuj się. Więc taki mały krok może stać się wielkim krokiem do Twojej nowej, świadomej przyszłości. Co znajdziesz w tym zestawie DX4, jeżeli chodzi o suplementy? Moi drodzy, w każdym z tych paczuszek, które pokazałam, znajdują się cztery opakowania czystego miąższu z aloesu. Każde z takich opakowań dedykowane jest na jeden dzień. Mamy ich tutaj 4 w tym pudełeczku. Jest to czysty miąższ z aloesu, pozbawiony skórki. Nie wpływa on więc w żaden sposób na jakiekolwiek problemy z alergiami, gdyż wręcz przeciwnie, aloes ma przeolbrzymie właściwości prozdrowotne i oczyszczające, także w temacie alergii. I wspomaga on oczyścić, zregenerować nam od wewnątrz wszystkie nasze organy, łącznie z jelitami, które są naszym, jak już zapewne wiesz, niejednokrotnie słyszałaś czy słyszałeś, jelita są naszym drugim mózgiem. To od nich wszystko się zaczyna. Jeżeli są czyste i sprawne, to w pełni wchłaniamy wszystkie nasze składniki odżywcze z naszych codziennych pokarmów, w pełni wchłaniamy witaminy, minerały, różne inne związki i nasz organizm je adaptuje do swoich potrzeb. Jeżeli jednak jelita czy inne organy są w jakiś sposób niestety niesprawne, to pomału, pomału, pomału zaczynamy odczuwać coraz silniejsze dolegliwości. Dlatego zacznijmy od jelit, zacznijmy od wnętrza naszego organizmu, a aloe z firmy Forever Living Products doskonale nam w tym pomoże. Kolejnymi produktami, które znajdziemy w tym zestawie DX4, są suplementy. Są one tak przygotowane, że są dedykowane na każdy z poszczególnych dni. Ja tutaj jestem akurat w tej chwili w trakcie drugiego dnia, ja już sobie pozwoliłam tutaj jeden taki płatek oderwać i już go skonsumowałam. Dzisiaj jestem na drugim, ale ty, jeżeli pracujesz, jeździsz codziennie do pracy, możesz taki listek ze wszystkimi tymi suplementami oderwać sobie, wziąć do kieszeni, do torebki, zabrać do pracy, na uczelnię, w podróż, gdziekolwiek się wybierasz i spożywać zgodnie z zaleceniami suplementy w ciągu każdego z poszczególnych dni tego programu. Informacje szczegółowe odnośnie samych suplementów znajdują się zarówno na opakowaniu, jak i w specjalnej broszurce, która znajduje się także wewnątrz tego pudełka z zestawem. W broszurce tej znajdują się informacje, szczegółowy opis, jak, kiedy spożywać dane produkty. Znajdują się tutaj miejsca na notatki Twoje własne, na to, co chcesz osiągnąć, co chcesz zdobyć w czasie tego programu. Można także zeskanować sobie PDF nieco większej broszury, która doskonale i dokładniej opisuje wszystkie różne problemy, właśnie także związane z samoświadomością, z ćwiczeniami, medytacjami, a także przepisami, przystawkami, potrawami, które można w trakcie tych 4 dni spożywać. Jest tam oczywiście zaznaczone także w jakiej ilości, aby efekt tych działań czterodniowych był jak najkorzystniejszy. Ponieważ te 4 dni związane są także z ograniczeniem spożywanych przez nas dotychczas posiłków, to mamy tutaj taki suplement w tym opakowaniu właśnie z zestawu DX4, który smakuje jak ciasteczka <laughs> waniliowe. Są to takie pudrowe kapsułki, które możemy zażywać w trakcie trwania tego programu, w momentach, gdy czujemy silną potrzebę podjadania. <laughs> Żeby właśnie temu zapobiec, jest ten produkt specjalnie ku temu dedykowany, żeby zaspokajał naszą potrzebę, zwłaszcza na słodkie, a ma on w sobie także składniki, które wspomagają trawienie, wspomagają pracę układu trawiennego, układu wydalniczego i dodają nam potrzebnej nam energii. Co jeszcze mamy tutaj? Na koniec dnia, każdego dnia z tych 4, mamy do wypicia jeszcze taki napój, który tutaj jest w formie sproszkowanej, rozpuszczamy go w szklance wody. Zawiera on różne minerały, składniki odżywcze, witaminy, ale także błonnik.
I powiem Wam, że spożyłam w swoim życiu, testowałam wiele błonników i ten jest naprawdę <laughs> bardzo smaczny. Ten napój, który wytworzymy, ma taką konsystencję musującą i w smaku bardzo taką orzeźwiającą, owocową. Bardzo przyjemnie mi się go konsumowało. Oczywiście do tego wszystkiego jest też także opakowanie z odżywką białkową, z której przygotowujemy sobie koktajl na zimno bądź na ciepło, jak kto woli. Wszystko znajduje się w opisie, w tych materiałach, które znajdują się i są dołączone do każdego zestawu. A teraz chciałam jeszcze powiedzieć Tobie, skoro jesteś zainteresowany właśnie tym zestawem, tymi produktami i zresetowaniem swojego organizmu, postawieniem go jak gdyby na nowo, na odpowiednie tory, że w podziękowaniu Tobie za chęć uczestnictwa w programie, chęć wpływania samodzielnie na swoje życie, na swoją przyszłość, na swoją świadomość, na to, co się z Tobą dzieje, firma Forever Living Products przygotowała niespodziankę. I w każdym z takich dużych opakowań znajduje się prezent, taki mały woreczek, w którym znajduje się niespodzianka. Jest to taki mały koralik, zawinięty tutaj, jak widzicie, ładnie jeszcze dodatkowe opakowania, żeby się nie zniszczył, nie zdrapał. Jest to mały, żółty koralik z logo firmy, ale także z symbolem, który oznacza jedną, pokażę bliżej, jedną z takich myśli, które są towarzyszące naszym działaniom w trakcie trwania programu DX4. Jest ich aż 11. Co to oznacza? Oznacza to, że co jakiś czas, powtarzając program DX4, możesz uzbierać sobie aż 11 takich woreczków z prezencikiem, niespodzianką, czyli koralikiem, który zawiera 11 punktów. One są tutaj opisane w jednej z broszur. Ja, jeśli pozwolisz, przeczytam. Każdy z tych punktów ma oczywiście inny symbol i ten symbol znajduje się na tym koraliku, jest tam odpowiednio umieszczony i namalowany. Można uzbierać sobie z nich czy brązoletkę, czy wisiorek, czy bryloczek, czy ułożyć je w inną formę wdzięczności dla siebie, aby patrząc na to, cieszyć się tym, że dokonałam kolejnego programu, osiągnęłam kolejny z moich celów, planów, czy po prostu świętować swój własny mały bądź większy sukces. I teraz, jeśli pozwolisz, przeczytam Ci tutaj te 11 punktów, które są taką myślą przewodnią naszego wewnętrznego przepracowania ze swoim sercem, ze swoim umysłem w trakcie trwania programu DX4.
Stawianie innych na pierwszym miejscu. Życie z pasją, z miłością. Bycie przedsiębiorczym, zachowanie bystrości, pielęgnowanie kreatywności, nieustanne poszukiwanie przygód, bycie śmiałym, pozytywne nastawienie każdego dnia, wdzięczność firmie Forever za produkty, które nam dała, uczciwość, nawet gdy nikt nie patrzy, <laughs> oraz to, że nie chodzimy na skróty. Idziemy drogą, którą sobie oznaczyliśmy po to, aby dojść do celu. Kochani, bardzo zachęcam Was wszystkich do zastosowania, wykorzystania okazji, którą tutaj postanowiłam dać Wam wszystkim i przetestowania, sprawdzenia, jak na Was działa program DX4. Wielu z Was zapyta teraz zapewne, a co potem? Zrobię te 4 dni i co potem? Potem możemy kontynuować naszą pracę nad naszym organizmem z kolejnymi programami, takimi jak C9 F15. Teraz zapytasz, a cóż to takiego u licha jest to C9? Co to za kolejne coś? C9, inaczej clean9, czyli 9-dniowy program oczyszczający. Tutaj już w clean9, czyli w skrócie mówiąc C9, skupiamy się głównie na naszym organizmie. Gubimy kilogramy, dostarczamy naszemu organizmowi materiału, dzięki któremu będzie on regenerował swoje siły, przez co dostajemy mega energii. Dostarczamy mu dużo większej ilości aloesu, który jest jak, ośmielę się powiedzieć, jak mydło, gdyż zawiera faktycznie w miąższu aloesu znajduje się bardzo dużo saponin, a saponiny są to takie związki, które oczyszczają nasz organizm, oczyszczają go na poziomie komórkowym, więc jesteśmy w stanie w czasie tych 9 dni C9 pozbyć się wszelkich zanieczyszczeń naszego organizmu, złóg w jelitach, zanieczyszczeń metali ciężkich, odświeżamy naszą energię wewnętrzną, oczyszczamy wątrobę, poprawiamy pracę układu trawiennego. Bardzo często wiele osób gubi po kilka kilogramów w trakcie tych 9 dni. Oczywiście tutaj także jest cały program w broszurce, która znajduje się w C9, jest nie tylko harmonogram, jak spożywać, w jakich ilościach pić wspomniany aloes, jak spożywać produkty, suplementy, które się tam znajdują, ale także różnego rodzaju przepisy i aktywność fizyczna. Tutaj dużo większą wagę mamy położoną na aktywność fizyczną. Są przykłady ćwiczeń. To jest taki mały trener personalny, trener osobisty, który pilnuje każdego dnia, każdego dnia, ile szklanek wody wypiłeś, jakie ćwiczenia wykonałeś czy wykonałaś. Jest to program dedykowany zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Także tych, którzy uprawiają sport, ale także tych, którzy tego sportu zbyt aktywnie na co dzień nie uprawiają. Mogą dzięki tej książeczce i temu zestawowi C9 wpłynąć na swój organizm, pozbyć się kilogramów i dostać mega kopa energii. Każdy dzień rozpisany jest oddzielnie, więc można sobie robić tutaj własne notatki, zaznaczać, jak się czułem, o jakiej godzinie, czy dobrze, czy źle, czy wszystko spożyłem. Zaznacza się każdą rzecz, każdy suplement, żeby nie przegapić kolejnej pory, czy posiłku, czy przekąski, czy właśnie suplementacji. I moi drodzy, kilka razy zrobiłam C9 w swoim życiu. Pamiętam mój pierwszy raz, jak się do niego przygotowywałam. Byłam przerażona tym, że nie można pić kawy. No niewskazane jest picie kawy, kofeiny, alkoholu w trakcie trwania takich pakietów oczyszczających. Byłam tym bardzo przerażona, bo uwielbiam kawę, piję jej bardzo duże ilości. I myślałam sobie, Boże drogi, no 9 dni bez kawy, no ja tego nie wytrzymam, przecież ja zaczynam dzień od kawy, kończę dzień na kawie, to niemożliwe, żebym dała radę. I powiem Ci, jakież było moje zaskoczenie, kiedy dałam radę. Już po pierwszym dniu stosowania C9 w ogóle nie czułam potrzeby picia kawy. Nawet raz sobie zrobiłam taką małą, żeby sprawdzić, jak mi się będzie ją piło, bo sobie myślałam, przecież kilka dni już nie piję, no było w trakcie, nie pierwszego dnia, ale w trakcie. I sobie myślałam, kilka dni już nie piję tej kawy, no to zrobię sobie tak, nikt nie widzi. I powiem Ci, że w ogóle mi nie smakowała ta kawa w trakcie robienia Cleanu 9. Tak więc bez problemu można przetrwać te 9 dni bez kawy, bez innych używek, gdyż ta porcja aloesu, czystego miąższu z aloesu firmy Forever, który jest w tym zestawie, ta porcja suplementów i koktajli białkowych, które tam mamy, które są dedykowane niejako zastępczo za niektóre z posiłków w ciągu tych 9 dni, tak doskonale uzupełnia potrzeby naszego organizmu, mojego <laughs> organizmu, tak dobrze uzupełniła, że nie czułam żadnej chcicy na cokolwiek. A do tego energia, jaką posiada się w czasie trwania C9, jest wręcz niesamowita. Wszyscy po prostu pytali się, na co ja takiego wzięłam, co ja takiego biorę, że tryskam energią. Więc mój drogi, moja droga, jeżeli potrzebujesz, czujesz, że przyda ci się wsparcie, taka silna dostawa energii do twojego organizmu. Jeżeli chciałabyś, być może chciałbyś zgubić nieco kilogramów albo kilka centymetrów w pasie, polecam ci C9.
Na rozpoczęcie, przepracowanie ze sobą, ze swoim umysłem, mentalem, polecam Ci D4, bo to są tylko 4 dni. Tu będziesz mógł zapoznać się z właśnie smakiem aloesu, z tym, jak pracować nad sobą, jak to może wyglądać przy dłuższym programie. I 4 dni dużo szybciej schodzi. Tak, w poniedziałek się zacznie, w czwartek się skończy i weekend jest już dla siebie, dla rodziny czy dla przyjaciół. Natomiast C9 jest nieco dłuższe, już tutaj zahaczamy o weekend 1 bądź 2, zależnie kiedy go rozpoczniesz. I wymaga nieco więcej poświęcenia, nieco dłuższy czas, ale efekty są także dużo większe. Na DX4 słyszałam o zgubieniu 3 kilogramów, ale na C9 mam znajomych, którzy zgubili nawet 6-7 kilogramów w ciągu tych 9 dni. I nie ma potem efektu jojo. Dlaczego? Dlatego, że C9 pomaga, jak wspominałam, pozbyć się różnych złogów z naszego organizmu. A złogi są to różne niepotrzebne nam rzeczy, które zalegają w naszych jelitach. Czasami większość z nas nie zdajemy sobie sprawy, jak wiele kilogramów nosimy w naszych jelitach. I pomimo codziennego korzystania z pewnych miejsc, <laughs> to nasze jelita cały czas są obciążone. I jeżeli co kilka miesięcy zrobisz sobie C9, daję Ci gwarancję, że Twoje jelita odżyją, poczujesz się dużo lżej i Twój organizm i Twoje jelita będą pracować dużo sprawniej. Bo jak już wspominałam, jak już wiemy, jelita są naszym drugim mózgiem. To tam wszystko się zaczyna. To dzięki sprawnym jelitom, dobrze działającym kosmkom jelitowym, które przyjmują i wchłaniają wszystkie składniki odżywcze z pokarmów, które jemy. Dzięki temu właśnie możemy dobrze funkcjonować, być sprawni, zdrowi i dobrze wyglądać, bo suplementacja od wewnątrz wpływa także na nasz wygląd zewnętrzny. Nie tylko na nasze samopoczucie, nie tylko na nasz mental, uśmiech i radość, pogodne nastawienie, ale także na naszą urodę. Tak więc zachęcam Was wszystkich bardzo serdecznie do skorzystania z opcji DX4 lub C9. Poniżej tego nagrania znajdują się jeszcze inne informacje, zachęcam do ich przeczytania. Znajdują się tam także opinie osób, które stosują C9, jak również DX4. I dla osób, które są bardzo zainteresowane tym tematem, mam dzisiaj taką propozycję. Poniżej na stronie, na której teraz się znajdujesz, znajdziesz link kierujący Cię bezpośrednio do firmy Forever Living Products do zakupu DX4 bądź C9. Wybór zostawiam Tobie. Równie dobrze możesz zastosować oba programy, najpierw DX4, a po kilku dniach C9 i zobaczysz, jak poczuje się Twój organizm, Twój umysł, Twoje wewnętrzne ja. Te linki, które znajdziesz poniżej, skierują Ciebie bezpośrednio do, jak powiedziałam, producenta tych produktów, do firmy Forever Living Products, na ich stronę, do ich sklepu online. Możesz tam sobie dorzucić do koszyka każdy produkt, który Ciebie zainteresuje i na każdy z tych zakupów otrzymasz minus 15% rabatu. Jest jednak małe ale. 15% rabatu w dniu dzisiejszym, kiedy oglądasz to wideo, będzie dedykowane tylko 21 osobom, które skorzystają z tego linku. Tak więc nie zwlekaj zbyt długo, bo może ominąć Cię okazja zakupienia tych produktów z 15% rabatem. Pozdrawiam Cię serdecznie. W razie jakichkolwiek pytań czy chęci rozmowy na temat zestawów dotyczących właśnie regeneracji, resetu, odnowy, odbudowy i oczyszczenia naszego organizmu, zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Nazywam się Lidia Bąk, ambasador firmy Forever. Pozdrawiam, do widzenia i mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem.